Cześć, z tej strony Adax i dzisiaj będę mówił chyba tak troszeczkę głośniej, bo w tle leci John Cena, bo w szkole dostałem wezwanie, jak nagram, jak nagram y, po prostu wstęp do Google Chrome, tak, wstęp do Google Chrome. Może wam się to wydawać dziwne, ale tak, wstęp do Google Chrome. Mój kolega da mi lajki pod moimi filmikami na YouTubie i jeszcze da mi suba, więc podjąłem się wyzwania i teraz tak, w tle leci John Cena, więc mam nadzieję, że to tak fajnie słychać i mnie, i John Cena, więc tak, wstęp do Google Chrome. Po prostu klikacie na Google Chrome i, i ta, i oczywiście ja już tutaj coś robiłem. I, po, i normalnie macie takie coś. I sobie klikacie w to. Otwiera wam się klawiatura, wpisujecie, nie wiem, yy, powiedzmy koty. Zobaczcie, wpisujemy koty. O, wyszły śmieszne koty. I wejdziecie w grafikę. No i no koty rasowe może być. O, ale fajne kotki, zobaczcie. Nawet mi się spodobało. Wchodzimy w grafikę i mamy... Mamy... A taki jest mój kot. To jest dokładnie mój kot, ja mam takiego samego. Pięć najładniejszych kotów rasowych. Olfaktoria kropka p l. Takiego kota dokładnie mam. To jest mój kotek po prostu. No i normalnie sobie jesteśmy na Google Chrome, oglądamy. Wejdziemy na filmy, to nam się pokazują koty, różne rasy kotów, odcinek pierwszy jakiś tutaj. Wiadomości, no to wiadomości o kotach, nie, że koty coś tam, coś tam. Mapy, no i to wszystko, nie, bo to jest taki króciutki odcineczek, bo po prostu chciałem zarobić co jednego suba i lajki, bo mój kolega chciał. I teraz jeszcze na koniec możemy sobie posłuchać John Cena, więc ja podgłasam muzykę, a ja się wyciszam sam.
It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off.
Dobra, ja tu jeszcze ściszyłem muzykę, bo chcę się z wami pożegnać. I tak, jeszcze może na pożegnanie sobie wybierzemy jakiegoś fajnego kotka. O, ten jest spoko, w miarę śmieszny. Więc tak, ja się z wami żegnam. Był dzisiaj z wami Adax. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę macie dawać, bo jak nie, to mówię wam normalnie, nie wiem, co będę robił. Przestanę chyba nagrywać. Łapy w górę, pamiętajcie. I dzisiaj w tle był John Cena, więc na razie.